Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z House Flippera 2. Jak wiecie i pamiętacie, jesteśmy w części drugiej tego naszego małego zlecenia, które no, okazało się całkiem spore. Myślę, że możemy sobie posprzedawać te wszystkie rzeczy. Wow, nawet tapety mamy do sprzedania. Okej, no. Faktycznie coś takiego też mieliśmy w pierwszym odcinku w ogóle chyba jak zwiedzałam ten swój dom rodzinny. Tam też właśnie były tapety na sprzedaż. To jest trochę dziwne w zasadzie. Powinny iść w śmietnik, moim zdaniem. Dobra, co tu mogę... A, kurczę, czekajcie, możemy też tapety faktycznie <laughs> złapać w śmietnik. Dobra, no tego to żebym się nie spodziewała. Okej, zajmijmy się teraz tym. Coś tu jeszcze jest na sprzedaż? To może? Nie. Wszystko. A, dobra. Okej, czyli teraz musimy zająć się plamami. Czyli to ma zostać. Ale to mi na razie tutaj tak nie pasuje. A nie możemy tego wynieść? <laughs> Póki co? Chyba nie. Dobra, no dobra. Niech będzie takie jak ma być. Zajmijmy się odkurzaniem. Na szybkości. Dobra, teraz mamy plamy jeszcze do zrobienia. I plamy są... Tutaj są, dobra. Ale są ogólnie 3 plamy. Jeszcze raz, psiknij. Dobra, i to wszystkie plamy, tak? Więc teraz tak, ogarniamy sobie panele. W ogóle bardzo ładna tapeta się tutaj zapowiada. Dobrze, czyli wszędzie mają... Jak <laughs> tu się żółto zrobiło. Czyli wszędzie ogólnie mają być, ma być taka sama podłoga. Okej, no chyba, że w sumie mogłam ją zmienić, no ale ostatnio to tak nie działało właśnie, tylko musiała być konkretnie ta podłoga. Dobra. Walniemy sobie też tutaj. Już się skończył. W ogóle tak śmiesznie słychać ten kominek. Nie wiem, czy wy też go tak słyszycie. Mocno jak ja. Okej, podłogę mamy zrobioną. Teraz musimy zająć się ścianami. No więc tak. W sumie podobają mi się dwie te tapety. Więc możemy sobie zrobić i jedną, i drugą. A co tam? Myślę, że... No i teraz nie wiem, czekajcie. Może tak, może tak, przedsionek, znaczy przedsionek, <laughs> ten taki róg będzie właśnie w stylu tej tapety. O, jak to koniec materiału, tak szybko? Okej, więc zrobimy to sobie właśnie w ten sposób.
I tak, i tak. O, dobra. Odłożymy. Czy ja mogę odłożyć? Połóż. No. Uuu, nie. <gasps> Boże, nie tak. <laughs> Czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz. Co tu się wydarzyło? Odłóż i weź to teraz. Tak, dokładnie. Ej, to chyba nie pasuje. Dobra, to mega nie pasuje. Zrobimy wszystko w stylu tym teraz, co mam. Bo to faktycznie nie pasuje, no patrzcie. Czy pasuje? Nie, no nie pasuje. Jak to wygląda w ogóle? Myślałam, że to będzie jakieś takie fajne połączenie, ale no nie ma szans niestety na to. Ale spoko, te ptaszki też bardzo ładnie wyglądają. Myślę, że się spodobają. To jest chyba pokój dziewczynek, czy nie? Zaraz zresztą obczaimy, co my tutaj mamy kupić, ale wydaje mi się, że to będzie ich... Chociaż nie, czekajcie, pokój może być ich na górze, nie? To może to jest sypialnia rodziców? A wejdźmy sobie. Podwójne łóżko. Tak, dobra, to będzie sypialnia rodziców. Zaraz nam się wszystko pokończy, nawet nie zdążymy ogarnąć tej ściany jednej. W sumie dwie mamy ściany jeszcze. Dobra. Tutaj, tutaj. No nic, niestety trzeba dokupić. Myślę, że też tutaj by się właśnie przydało to zrobić. Bo gdzie to takie ściany? No standardowo, że ja nie trafiam po prostu. Dobra. Uff, a nie uff. <laughs> Jednak nie uff, nie uff. Tutaj jeszcze. To ma być wszystko pięknie ogarnięte. Okej. No więc tak, dobra, tutaj wszystko mamy. Myślę, że możemy sobie to posprzedawać. No i teraz tak, no i teraz tak. Może najpierw zrobimy sobie, w sensie zaczniemy od szafy. To jakaś taka maleńka szafa. Najpierw wszystko pokupuję, później ogarniemy kolory. No ale właśnie chcę tutaj, wiecie, no poustawiać te rzeczy. Wow, to naprawdę będę wszystko musiała pojedynczo nosić? Nie, nie róbcie mi tego. Naprawdę. No dobra, no to będziemy nosić pojedynczo. Nie ma problemu. <laughs> Nie załamiemy się tym. Okej, tu są jakieś takie małe. A czy mamy coś... To też jest fajne. Myślę, że to też mogłoby być... A to nawet dwa mają być. Myślę, że to też mogłoby być właśnie na książki. Ej, jak trzy? Aż trzy. No dobra.
Ale czy to jest ściana od tego? Nie, ale w stylu, który mi się bardzo podoba. No dobra, ale to tak. Tutaj wszystko popowieszamy. Myślę, że o, to tutaj będzie ładnie wyglądać. Ale czy się zmieści ten reniferek tutaj? Nie, reniferek nie. Reniferek może stanąć tutaj. Okej. Myślę, że ten kwiatek... Nie, ten kwiatek się nie zmieści. To ten kwiatek... Nie wiem, gdzieś go położymy. Gdzieś go położymy. Na razie niech... Zapomniałam, że te kwiatki są zawsze osobno. Myślę, że możemy to powynosić. Czemu nie mogłam tego przenieść? Bez sensu. Dobra, niech to tak stoi na razie. Ja sobie poukładam te książki. Jakoś tak wiecie. W miarę. O, myślę, że tak to nawet może wyglądać. No, nie jest najgorzej. Tutaj będzie telewizor, ale to pewnie na jakiejś takiej... To też sobie na razie damy tutaj. Okej, łóżeczko. Myślę, że może być tutaj, bo chyba mamy tylko jedno. Tak, jedną mamy, dobra. Więc to łóżko będzie tutaj. Tutaj będzie szafka z kwiatkiem. <laughs> Ten kwiatek musimy sobie przenieść gdzieś tutaj może. Albo tutaj, o. Tu będzie fajnie wyglądać. No i mamy też, jakiś taki uroczy nawet całkiem. Niech na razie sobie stanie tutaj. Mamy też komodę. No to komoda może być chyba tutaj. Tu się będzie tak dobrze zgrywać. No tylko teraz jest problem właśnie z tym naszym regałem. Nie, to komoda. Komoda musi być tutaj, wiecie? Ponieważ na komodzie musi stanąć telewizor. Ups, jakoś się... Ups, ups. <laughs> Co ja się tak zblokowałam? Nie. Jeszcze raz. Dobra. Komoda musi być tutaj, bo na komodzie będzie telewizor. Okej. Możemy go sobie już tutaj postawić. No, jest całkiem... Myślę, że... Chociaż dobra, przesuńmy może tak, o, prawie do końca, żeby było, wiecie, na środku, żeby każdy widział, co to tam ma oglądać. Ta szafa teraz mi tutaj za bardzo nie pasuje. Czy tą szafę mogłabym tak tutaj wstawić? Myślę, że ten regał właśnie lepiej by wyglądał, jak byłby tutaj. I ta szafa taka właśnie...
Kurczę. Nie no, ta szafa mi nie pasuje teraz. Ale znowuż tutaj nie mogę nic ustawić. No bo są drzwi. Dobra, ja to w ogóle inaczej musimy to zrobić. O, i teraz można przejść normalnie, swobodnie. Tutaj też można właśnie mieć, no nawet tak może stać. Myślę, że to nie robi problemu, czy jest w te, czy we w te. <laughs> Nawet nie musi stać, prawda, po środku ten telewizor, tylko bardziej po tej stronie. I wtedy nawet kwiatuszek może stanąć tutaj. O. Myślę, że ten obraz może tak albo nad łóżkiem, o. Myślę, że ten obraz nawet może być właśnie nad łóżkiem. Tak uroczo wtedy będzie. Chyba. <laughs> I tak, i ta szafa będzie tutaj. Ten regał będzie tutaj po prostu. Żeby sobie można było wybrać książki czy coś tam takiego, wiecie. No dobra, a tutaj oczywiście będą te takie właśnie... Co to są? Półeczki jakieś takie? O, w tym stylu może? No, myślę, że całkiem okej to rozegraliśmy. No tylko jeszcze oczywiście musimy wstawić gdzieś ten kwiatek. No i ten kwiatek, moi drodzy, to jest <laughs> problem właśnie. Myślę, że on może być tutaj. I to tak całkiem... No dobra, aż tak to nie. On mógłby stać... Dobra, przeniesiemy to tu i ten kwiatek będzie stał tutaj. To jest takie dobre miejsce na niego? Raczej. O! Dobra, wyszło całkiem okej. Jeszcze tylko poprawimy ten... O! Ten dywan. No i co? Jest fajnie. Tu są właśnie półeczki, tutaj jest szafeczka, ona się normalnie otwiera. Myślę, że wyszło całkiem okej. Całkiem fajnie. I teraz jeszcze te ptaszki muszę popowieszać, tylko jak one właśnie mają tak... Może to też tak właśnie powinny być. O, jeden tutaj. Jeden tutaj. I jeszcze jest jeden. To tu są dwa. I trzeci może być gdzie? Może tak tutaj? Coś takiego? Taki miły akcent, wydaje mi się. Dobra, więc tutaj mamy wszystko zrobione. Posprzedawajmy sobie te panele. No i idziemy na górę.
Czemu to tak wisi? Idziemy na górę do no, pokoju królewskiego dziewczęcego, który był w domyśle naszym głównym jakby <laughs> naszą główną rzeczą do roboty. Tutaj myślę, że będziemy się całkiem dobrze bawić. Więc no, musimy posprzedawać rzeczy, to na pewno, bo jest wszystko stare, są jakieś w ogóle pajęczyny. <laughs> Co tutaj się dzieje? Okej, powywalajmy rzeczy. Coś tu jest jeszcze do usunięcia. To ma chyba zostać, bo to jest taki fajny kącik. W ogóle pięknie tutaj jest to urządzone. To łóżko ma zostać, okej. Tutaj są jakieś rzeczy, karton. <gasps> Wow! Da się kucnąć? Da się kucnąć? Na którym się kuca? Na którym się kucało? Oj, kurczę, tylko na którym? O! Na C. Na C się kucało, ale tu jest pięknie. Jezu, jak super. <laughs> Wow, dobra. Okej, jeszcze musimy sprzedać ten żyrandol. <laughs> Dobra. Myślę, że możemy zabrać się za zbieranie śmieci. To jest chyba jakieś odkurzanie, ale tutaj są na pewno śmieci do wywalenia. Okej. Teraz musimy umyć. Nie no, cudnie tu jest. To jest, wydaje mi się, że to jest taki pokój, o którym marzyła po prostu każda mała dziewczynka. W sensie ten o. To jest takie po prostu, wiecie, taki mały kącik. No jest to urocze, cudowne. Mamy tutaj też rzeczy do rozpakowania. Okej, gdzie są jeszcze jakieś plamy? Tutaj. O, jak śmiesznie. No dobrze. O, tutaj. I została nam ostatnia plama. Pod łóżkiem. Okej. A czy tutaj są jakieś plamy? Tutaj mamy tylko rozpakować pudła, ale to jest chyba traktowane jako jeden pokój. Tak mi się wydaje. Okej, jeszcze trzeba tutaj wciągnąć jakieś szkło. No dobra, i jest chyba wszystko. Okej. Więc tak, dwa łóżka. Te łóżka zaraz jakoś fajnie się, wiecie, W fajnym kolorze się je może zrobi. O. Dwie szafki nocne. Tutaj też jakiś stół. Stoliczek maleńki. O matko. Okej, jest jakieś biurko. Myślę, że biurko byłoby fajne tak pod oknem. No bo wiecie, pod oknem to tak światło dzienne i w ogóle tutaj wszystko jest w takim fajnym kolorze, a faktycznie te łóżka są takie sobie. <laughs> Całkiem. Myślę, że tutaj o, na środku musi wisieć lampa. Teraz tak, mamy tutaj taką pufkę. No to ta pufka na pewno będzie tutaj. Okej, już kumam, już kumam. Tutaj będzie pufka. O. Tutaj będzie stoliczek. O, będą sobie jakoś tam, wiecie. Ups, nie to. Będą sobie rysować czy coś tam. I jeden dywan jest okrągły. No, chyba bardziej taki obok ich łóżka. Albo i nawet nie. O wow, dobra, ten jest mega wielki. To myślę, że ten będzie tutaj pasował. Jakoś tak może nawet? Obróć. A czy da się go zmniejszyć? Bo on wygląda, jakby się go dało zmniejszyć, tak szczerze. O, okej. W takim razie muszę to przesunąć bardziej na środek. Albo nawet bardziej tak. Dobrze. No tylko nie podoba mi się ten kolor. Tych, wiecie. To jakoś tak wygląda brzydko strasznie. Okej, myślę, że teraz tak. Na pewno te łóżka przesuniemy sobie tak, żeby oba były, tak wiecie jak. <laughs> Tak na środku. O. Do końca musi być przesunięte. No, mniej więcej chyba jest na środku. Teraz ten dywan też na środku, ale on już jest tak bardziej krzywo. Czekajcie, muszę to przenieść. Albo któreś łóżko mi po prostu nie pasuje. Dobra, musimy te łóżka ogarnąć inaczej. O. O. No, w miarę. Wydaje mi się. Ale tutaj dalej nie jest prosto. <laughs> Dobra, niech będzie tak. Myślę, że teraz tak. To może być po jednej stronie.
To po drugiej stronie. A jak to by wyglądało, jak ja bym skopiowała styl z tego krzesła? O! Tylko te poduszki mi się nie podobają. Nie no, ale to i tak. Ale dobra, obramówki są super fajne, więc zmieńmy styl tutaj. Poduszki. Poduszki myślę, że mogą być takie. Albo nie, albo jakieś takie... Czekajcie, a tutaj w ogóle jest taka tapeta w kotki. A czy mogą być poduszki w kotki? Chyba nie. Nie widzę kotków. Nie, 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 nie ma kotków. No dobra, no to poduszeczki może będą jakieś takie w motyle? <laughs> Nie no, tych motyli to prawie nie widać. Dobra, no to dobra, niech będą w jednym kolorze, ale jakieś będą takie może właśnie różowe. Mogą być nawet, albo jakieś takie. Tutaj nie. Albo takie lawendowe. Chyba że... Albo nie, no dobra. Dobra, już nie kombinujmy, nie kombinujmy, bo tu już mnie ponosi, naprawdę. Weźmy sobie takie różowe poduszeczki. Kołdrę jakąś fajną. Kołdrę można wziąć fajniejszą. Kołdra może być taka. Okej. Dobra, i teraz z tego sobie skopiujemy styl. Przeniesiemy tutaj. I teraz to wygląda całkiem fajnie, wydaje mi się. No bo teraz jest tak, wiecie. Teraz jest tak równo, <laughs> że każda ma to samo. Uważam też, że ten stolik powinien mieć właśnie styl tego. Aha, on ma, ale dlaczego? Toż to się nie godzi. Nie, nie, nie. Zmień styl. Ten blat to w ogóle... O co chodzi z tym blatem? Nie, nie, nie. Ten blat to jest jakieś nieporozumienie. Uuu, i teraz nawet, tak, teraz nawet pasuje do tego. Ale ta kanapa też mi się nie podoba, tak szczerze. A kopiuj styl. O, teraz to wygląda całkiem tak spoko, chyba. <laughs> Czy nie? A jakbym skopiowała... Ej, dobra, teraz mi się nawet podoba bardziej. Ale teraz nie pasuje mi ta kanapa. Zmień styl. O wow, może być cała różowa chyba jak nasz dywan. Podobnie. A czy da się skopiować teraz skopiuj styl i wklej styl? Tak.
<laughs> Jak wszystko, to wszystko. A nie! Teraz inaczej. Kopiuj styl, wklej styl, wklej styl. Będzie tak kwieciście. Teraz ten stolik mi nie pasuje. Teraz ten stolik powinien być biały może. O, jakiś taki. Jak ma być tak uroczo, to tak będzie uroczo właśnie. Dobrze, teraz tak, rozpakuj pudła nam zostały. Więc na E będziemy rozpakowywać. Tylko to ma iść tutaj? Nawet nie wiem, chyba tak. Dobra, no to dawać te pudła. O, jejku. To teraz nie wiem, gdzie mam to dać. Może dam to tutaj. A to jest jakaś suszarka w ogóle? Że one tu nie mają toalety. Dobra, ja to może najpierw wszystko rozpakuję. Czyli to są jakieś rzeczy takie... No, do włosów, okej. Uuu, gry. Wow, dobra. No to gry będą przygotowane na stole. Załóżmy, że rodzice przygotowali im gry, żeby one mogły sobie tam wybrać, co one chcą. A ta jedna już będzie właśnie wybrana, zaczęta i będzie leżeć tutaj. O matko! Ale urocze, cudowne. Samochodziki nawet jakieś są. No wiadomo, to że dziewczynki to od razu muszą się bawić tylko lalkami? Oczywiście, że nie. Robot jest. Dobra. No to mamy tutaj rozpakowane te rzeczy. Myślę, że ta suszarka może być na przykład, o, tutaj. Razem ze szczotką i z grzebieniem, chociaż nie wiem, czy się zmieści. A zmieścił się nawet. Okej. Więc tutaj jest chyba wszystko zrobione, tak, w tym pomieszczeniu. Mamy 3 gwiazdki na 3, więc całe zlecenie jest zrobione. No piękny jest ten domek, nie powiem, że nie. Naprawdę mi się bardzo podoba. No i tak, moi drodzy, zrobiliśmy wszystko, co mieliśmy. Nadal uważam, że jest tutaj cudownie, pięknie, po prostu marzenie. <laughs> Marzenie, żeby mieszkać w takim domku. Czy my sobie możemy tu wejść? A tak, oczywiście, że tak. Proszę bardzo, tak się prezentuje ten domek. Wszerz i wzdłuż. Myślę, że możemy sobie może no, zakończyć i wrócić do naszego biura i... Ej, patrzcie, robienie zdjęć. Nie było wcześniej czegoś takiego, nie?
Wow! No to jestem zaskoczona i to pozytywnie. Cudnie to wszystko wygląda. No się pozmieniało, to prawda. Super, no nie było czegoś takiego. Wydaje mi się, że to nadaje taki fajny akcent, taki właśnie z House Flippera jedynki, bo w jedynce było coś takiego. No i bardzo mi się to podoba. Mamy 200 tysięcy, więc myślę, że możemy sobie kupić dom. Ej, co to? Czemu mam takie ten? To są może takie oznaczenia, że który dom jest nowy, jakbym się pogubiła. A za ile jest ten domek, który mi się tak podoba? Dom jak z bajki. Oj, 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 351. Ale jak on jest tutaj brzydko ogarnięty, to trzeba samemu wszystko porobić. O, to jest nowoczesny dom przy plaży. Dobra, ale myślę, że weźmiemy sobie no jakiś tani taki dom. Kurczę. Ten też jest fajny. Ale nie, dobra. Weźmiemy sobie teraz kolejny dom, właśnie taki za 80 tysięcy. Kupimy. Tak. Przeniesiemy się do niego. No i będziemy go sprzedawać. Tym razem, najpierw sobie zobaczymy w ogóle, jak on wygląda, ale tym razem postaram się, by ten dom był tak jakby w stanie, może nie deweloperskim, myślę, że jakiegoś tam koloru możemy dodać, okna, no właśnie, to już wiecie, będą okna, będą jakieś tam drzwi, będzie wszystko, ale chcę, żeby to było takie właśnie bardziej w stylu, że wkładamy jak najmniej pieniędzy, ale też nie tak, żeby to wyglądało jakoś, wiecie, beznadziejnie. Żeby to był taki dom, że można do niego po prostu się wprowadzić już od zaraz, ale żeby to nie był taki dom właśnie bardzo wygórowany cenowo, żebyśmy jak najwięcej zarobili i żeby nas było stać po prostu na kupienie lepszego domu, który będzie później naszym biurem. Więc tak, ten dom będę sobie w wolnym czasie remontować. Oczywiście tak jak zawsze, jak skończę, to pokażę Wam efekt końcowy i już sobie go sprzedamy i zobaczymy sobie, jak wygląda cała ta procedura sprzedaży i ile tym razem uda nam się zarobić. No więc tak, ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, komentarzu. No i słyszymy się za tydzień. Cześć!